Robiliśmy co w naszej mocy, ale niestety nogi nie udało się uratować. A, i tak przy okazji, wykryliśmy, że ma pan raka.
To coś poważnego? Co zostanie po mnie mojej rodzinie? Rachunki? Jesse, nadal interesujesz się chemią?
W pewnym sensie. A co u pana?
Mam raka.
To coś poważnego? Jeszcze dyszę. Profesor?
I co? Zastanowiłeś się, Jesse?
Wchodzę w to, profesorze.
Mów mi, Walter.
Tu musi być jakiś klucz.
Co?
Klucz. Idź do domu.
I jak?
Ostre.
Takie miało być. Mamy bestseller. <laughs>
Wzywam posiłki. Wchodzę. Policja! Rzuć to! Co wy tu robicie?
Hot dogi.
Odwołuję posiłki. A, przepraszam za najście.